Dzień dobry. Zapraszam na relaksację. Usiądź teraz proszę wygodnie. Zadbaj o oparcie dla pleców, dla stóp. Ręce luźno wzdłuż tułowia. Nabierz jeden głębszy oddech. Właśnie tak. Teraz wyobraź sobie, że z każdym oddechem schodzisz w dół po schodach. Jeden schodek, drugi i trzeci. Być może jeszcze docierają jakieś dźwięki z otoczenia. Być może coś za oknem słyszysz. A może tykanie zegara. A może skrzypią drzwi. A wyobrażasz sobie dalej i te dźwięki coraz bardziej odchodzą. Zabierasz jeszcze jeden głębszy oddech. Schodzisz po następnym schodku w dół, w głąb siebie. Na tyle, na ile uznasz, że dzisiaj jest to dla ciebie dobre i bezpieczne. Być może, mimo że jesteś już na czwartym, piątym schodku, dociera do ciebie ogromny huk.
Wyobraź sobie, że nabierasz jeszcze jeden głębszy oddech i schodzisz jeszcze głębiej. Te dźwięki się oddalają, a ty zanurzasz się w swoim bezpiecznym wnętrzu. Wnętrzu, które jest tylko twoje i tylko ty tam możesz dotrzeć. Teraz, jeśli już jesteś w nim, rozejrzyj się dookoła, jakie jest. Czy faktycznie jest spokojne? Czy może jego ściany są naruszone? Może stołek jest przewrócony? Pomału zajmij się jego porządkowaniem. Być może pierwsze stawiasz stołek w swoje miejsce, wzmacniasz ściany, robisz je jeszcze mocniejsze, jeszcze potężniejsze. Tak grube, aż ty sam poczujesz, że są wystarczająco bezpieczne. Właśnie tak. Teraz robisz to samo z sufitem. Wzmacniasz go. Być może ma stalową ramę. Podłoga jest równie mocna. Zobacz jeszcze, czy jest wystarczająco szczelny. Czy jego drzwi się dobrze zamykają. Możesz je umocnić tak bardzo, jak tego dzisiaj potrzebujesz.
Tak, to jest twoje wnętrze. Rozejrzyj się. Bierz głębszy oddech. Teraz poczuj, jak jest w nim bezpiecznie. Jak możesz się swobodnie wyprostować, nabrać głębokiego oddechu. Jak czujesz się sam ze sobą bezpiecznie, silnie. A jednocześnie teraz, mając takie ramy, możesz usiąść w swoim ulubionym, miękkim fotelu i chwilę się drzemnąć. Tak właśnie się dzieje, jak tylko w nim siadasz i czujesz jego miękkie oparcie. Zamykasz oczy i przypominasz sobie piękne łąki, gdy byłeś mały i biegałeś. Czujesz to słońce, które świeciło, tą trawę pod stopami, te piękne kwiaty, na które wtedy może nie zawsze zwracałeś uwagę, ale teraz ku twoim oczom bardzo wyraźnie się jawią. Czujesz powiew wiatru na skroniach. Widzisz motyle, które siadają obok ciebie, na listkach, na kwiatach. Widzisz drzewa, jabłonie i grusze. Podchodzisz do jednego z nich i jesz swój ulubiony owoc i czujesz jego soczysty smak. Wtedy czujesz, jak te wszystkie przyjemne doznania rozchodzą się po całym twoim ciele. Czujesz, jak twoje ciało się odpręża.
Twój oddech staje się spokojny, a jednocześnie głęboki. Doświadczasz dalej tej przyjemnej przestrzeni, w której nieraz się bawiłeś, może biegałeś. Teraz możesz poczuć jej zapach, zobaczyć bardzo wyraźnie tą okolicę i usłyszeć dźwięki ptaków, może szczekanie albo miauczenie dobrze znanego ci zwierzaka. Pobądź jeszcze jak długo chcesz w tym doświadczeniu, w tym wspomnieniu, które teraz tak żywo możesz doświadczać w swoim ciele i umyśle. Gdy będziesz już gotów, to zabierz może jakiś kamyk, a może właśnie kwiatek z tego miejsca i zawsze, gdy będziesz potrzebował chwili wytchnienia, relaksu, gdy tylko sobie go przypomnisz albo poczujesz w swojej kieszeni wszystkie przyjemne doznania, które teraz czujesz w swoim ciele, będziesz znowu odczuwał ten kwiat, lub kamień. Może jeszcze zupełnie coś innego, co możesz zabrać stamtąd. Dziś, jutro, za tydzień, być może za rok. Będzie przypominał ci o spokoju, który jest w tobie, a jednocześnie o twoich mocnych, bezpiecznych granicach, które nosisz w sobie, które pomagają ci w każdym kolejnym dniu twojego życia. Teraz budzisz się z tej drzemki i czujesz ten swój miękki fotel. Rozglądasz się dookoła, jest bezpiecznie, cicho. Nabierasz oddechu, wstajesz i wchodzisz po schodach do góry. Właśnie tak. Jesteś już na piątym, szóstym schodku. Zaczynają docierać do ciebie dźwięki. Z każdym schodem są coraz bardziej wyraźne. Teraz stajesz na trzeci, drugi i pierwszy. Bardzo wyraźnie słyszysz wszystko, co jest w twoim otoczeniu, a być może i za oknem. Dziękuję, Dorota Szlama.